Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, powrócimy sobie do naszych trynitarnych rozważań o bóstwie Chrystusa, bóstwie Ducha Świętego i o Trójcy Świętej. Po tych dwóch dniach właśnie, kiedy wspomnieliśmy sobie trochę o Królowej Niebios w odpowiedzi na dość ordynarne wypowiedzi pastora Cyrikasa, przeklinając Królową Niebios, przeklinając Kościół i tak dalej, pokazując tym, że kompletnie nic nie rozumie ani on, ani cały protestantyzm. Prawda? No i oczywiście standardowo żadnych odpowiedzi na temat, kim jest owa królowa, prawda, z Ofiru, która stoi po prawicy Boga, Psalm 45, wiersz 10. Kim jest ta, która świeci z wysoka jak zorza, piękna jak księżyc, jaśniejąca jak słońce? No, nie ma, bo nie ma i to jest cały protestantyzm. Nie, bo nie, ale biblijnie tego uzasadnić nie mogą, co już od dłuższego czasu widać, że praktycznie wszystko, czego by się nie tknąć, nie potrafią biblijnie wykazać, tak? No i tutaj by można wymieniać całą litanię rzeczy, których po prostu biblijnie nie potrafią wykazać. Prawda? Powróćmy sobie, moi kochani, teraz do naszego drogiego tematu Trójcy Przenajświętszej. Mówiliśmy sobie troszkę o bóstwie Chrystusa. Teraz sobie przejdziemy do kilku fragmentów, które pokażą nam bóstwo Ducha Świętego. Widzieliśmy, że Duch Święty jest stworzycielem, dawcą życia, tylko Bóg jest dawcą życia, tak? A więc skoro mamy życie od Ducha, to jednoznacznie wychodzi, że Duch jest Bogiem, bo jest dawcą życia. Moi drodzy, fragment z Dziejów Apostolskich Ananiasza i Safiry, prawda, w sposób bardzo klarowny pokazuje nam, iż Duch Święty jest Bogiem, prawda, ponieważ pisze tam, prawda, nie skłamałeś ludziom, lecz Bogu, a wcześniej jest napisane, prawda, dlaczego szatan, to jest 5 rozdział, wiersz 3, Dzieje Apostolskie. Ananiaszu, powiedział Piotr, dlaczego szatan zawładnął twym sercem, że skłamałeś Duchowi Świętemu i odłożyłeś sobie część zapłaty? Wiersz 4. Nie ludziom skłamałeś, lecz Bogu.
A więc skłamanie Duchowi Świętemu, pisze święty Paweł, mówi święty Piotr w wierszu trzecim, że skłamał Duchowi Świętemu, a w wierszu czwartym mówi, że nie skłamał ludziom, tylko Bogu. Wyraźnie pokazując, iż Duch Święty, którego okłamał Ananiasz, jest Bogiem. Poza tym, czy można okłamać kogoś, kto nie jest osobą, bo to też jest ważne, prawda, bo antytrynitarze tutaj na czele ze świadkami Jehowymi w ogóle negują osobowość Ducha Świętego, że to nie jest osoba, tylko jakiś, prawda, wiatr, czynna moc Boża, tak, używając języka strażnicy, no to czy można okłamać czynną moc Bożą? Czy można okłamać kogoś, kto nie jest osobą? Coś. No nie, jak się kogoś okłamuje, to znaczy, że okłamywany nie jest czymś, ale jest kimś, a więc jest osobą. Więc skłamanie Duchowi Świętemu jest skłamaniem osobie, jest okłamaniem osoby, prawda, a nie jakiegoś wiatru, tchnienia mocy Bożej i tak dalej, tylko konkretnej osoby, którą Duch Święty Piotr wyznaje, iż ta osoba Ducha Świętego jest Bogiem. Moi drodzy, o relacjach Ojca z Synem mówiliśmy sobie, no i zresztą nie trzeba tu wiele mówić, jest ona dość szeroko pokazana w Ewangeliach. Natomiast zwróćmy sobie tutaj uwagę na relację Ojciec i Duch Święty, bo jest o tym troszeczkę, ale jest. Naprowadzę nas tutaj na ten aspekt święty Piotr i robi to w liście do Koryntian. No i oczywiście też w liście do Rzymian. Może najpierw zacznijmy sobie od Rzymian. I co tutaj pisze? List do Rzymian, wiersz 26. Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. A więc Duch Święty jest osobą, która przychodzi w naszej słabości z pomocą. Gdy bowiem nie umiemy się modlić tak, jak trzeba, uwaga, sam Duch przyczynia się za nami.
Słowami, przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Wiersz 27 jest tutaj kluczowy. Ten zaś, który zna zamiar Ducha, ten czyli Bóg, tak, Ojciec, który zna zamiar Ducha, a więc już widać tutaj odrębność Ojca i Ducha, bo jeżeli ktoś zna czyjeś zamiary, to znaczy, że są tutaj dwie odrębne osoby, w tym przypadku Ojciec i Duch Święty, tak? Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za nami, czyli Duch Święty, zgodnie z wolą Bożą. I tutaj jest, przepraszam, jestem troszkę pociągający, ale taki mamy okres. A więc widać tutaj, że Ojciec i Duch Święty nawzajem się znają, znają swoje zamiary. Ojciec zna zamiary Ducha, który przyczynia się za nami zgodnie z wolą Bożą, czyli jest to działanie, prawda, wzajemne dwóch osób, tak? I wykonuje też wolę Bożą. To nie znaczy, że to jest jakieś podporządkowanie czy cokolwiek, tylko po prostu jest doskonała jedność Ojca z Duchem Świętym, prawda? No i oczywiście z Synem Bożym, ale tu w tym konkretnym przypadku mamy tutaj to doskonałe zrozumienie Ojca i Ducha Świętego, który przyczynia się za nami, umacnia nas w naszej codziennej drodze ku zbawieniu. Tak? Przychodzi nam z pomocą. I ten fragment właśnie pokazuje odrębność Ducha Świętego jako osoby i odrębność Ojca. Tak? I teraz, moi drodzy, jako z tego fragmentu przejdziemy sobie do pierwszego listu do Koryntian, do rozdziału drugiego, w którym też jest ukazane bóstwo Ducha Świętego, tylko oczywiście trzeba to zrozumieć. I teraz tak. Tu jest tak. Wiersz 11. Kto zaś z ludzi zna to, co ludzkie, jeśli nie duch, który jest w człowieku? Podobnie i tego, co boskie, nie zna nikt, tylko Duch Boży. 12. Otóż myśmy nie otrzymali Ducha Światła, lecz Ducha, który jest z Boga dla poznania darów Bożych, tak?
I teraz, moi drodzy, jedziemy dalej. A głosimy to nie uczonymi słowami ludzkiej mądrości, lecz pouczeni przez Ducha, podkreślając duchowe sprawy tym, którzy są z ducha. Człowiek zmysłowy bowiem nie pojmuje tego, co jest z Bożego Ducha. Głupstwem mu się to wydaje. No, tak jak głupstwem się wydaje właśnie tym antytrynitarzom, że nie ma Trójcy Świętej, tak? Ale wiersz 10. Nam zaś objawił to Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokości Boga samego. Moi drodzy, tutaj jest ukryta odwieczność i równość i bóstwo Ducha Świętego. Dlaczego? Dlatego, bo żadne stworzenie nie jest w stanie przenikać wszystkiego, włączając w to nawet głębokości samego Boga. Bo żeby być zdolnym do przenikania głębokości samego Boga, to trzeba być mu równym. Prawda? Żadne stworzenie nie jest zdolne właśnie przeniknąć tych samych głębin Boga. I tutaj mamy właśnie dwie rzeczy. No oczywiście Duch Święty jako osoba, bo później jest właśnie, że Duch Święty jest tym, który objawia, prawda, człowiekowi rzeczy. I jeszcze raz jest poznawiane. Podobnie i tego, co boskie, nie zna nikt, tylko Duch Boży. Poznanie jest cechą osobową. Coś nie może mieć cech poznawczych. Coś, jakaś siła, jakiś wiatr, jakieś coś tam. Tak? Natomiast osoba już tak. A więc Duch Święty jest tutaj osobą, bo poznaje, jak i też osobą boską, ponieważ jego poznanie przenika głębokości samego Boga. I tutaj właśnie znów kreśli nam się ta odrębność Ojca i Ducha, prawda? Ducha, który przenika Ojca, prawda? Przenika jego głębokości. A więc są sobie równi w bóstwie, w majestacie, w chwale, prawda?
pozostając odrębnymi osobami, a jednak będąc razem z Synem Bożym jednym Bogiem. No, tajemnica to jest, której się nie da zgłębić do końca i zaraz o tajemnica. Tak. Wiara opiera się na tajemnicy, a nie na kalkulacjach. Jeśli wiara opiera się właśnie na przyjęciu tego, czego rozum ogarnąć nie może. Wy tego nie potraficie przyjąć. Dlaczego? Bo nie macie wiary, tylko jesteście czystymi i to jeszcze w dodatku nieudacznymi racjonalistami. Bo racjonalizując to w sposób chłodny, Słowo Boże, tak, bez żadnych sekciarskich, protestanckich i innych naleciałości, to już mówię w szerszym kontekście, można dojść do prawdy rzymskokatolickiej, do prawdy o Trójcy Świętej, jak i też do wielu innych prawd katolickich. Prawda? Ale mając troszkę właśnie takiej zdrowej racjonalności i woli odkrycia, poznania prawdy. Natomiast takie racjonalizowanie wszystkiego, tak jest, bo tak rozumiem, nie jest, bo nie rozumiem, a więc być nie może, bo rozumek tego osiągnąć nie może, a wy jesteście właśnie na takim poziomie, plus do tego wasze jakieś antykatolickie uprzedzenia do niczego was nie doprowadzą. Jedyne, do czego będzie was to prowadzić, to do zaślepiania was coraz bardziej w tym waszym bagnie sekciarskim. Następnie, moi drodzy, święty Paweł w tym samym liście do Koryntian pisze nam, iż jesteśmy świątynią Boga. I tutaj w 6 rozdziale pisze, czyż nie wiecie, że 6:19, czyż nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga i że już nie należycie do samych siebie, za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. A więc jeżeli jesteśmy świątynią Ducha Świętego, który jest w nas, tak, i mamy w sobie chwalić Boga, to kogo mamy wychwalać? Boską moc czy Boga? Boski przymiot czy Boga? Bo jeżeli Duch Święty byłby według Jehowych i niektórych tam sekciarzy jakąś czynną mocą Bożą, czyli boskim przymiotem, to znaczy, który jest w nas, a mamy chwalić Boga, to znaczy, że to jest kłamstwo. Dlaczego? Bo jeżeli Duch Święty jest mocą Bożą, to i mamy to moc Bożą w sobie chwalić, to znaczy, że nie chwalimy samego Boga bezpośrednio, tylko chwalimy boski przymiot jako Boga.
Widać tutaj różnicę? Jeżeli Duch Święty jest Bogiem i chwalimy Boga, no to jest to prawda logiczna. Bo Duch Święty jest Bogiem, stąd logiczne jest, że mamy chwalić Boga w naszym ciele. Jeżeli Duch Święty nie jest Bogiem, to jak może, który jest w nas, a nie jest Bogiem, to jak możemy chwalić Boga w naszym ciele, skoro Duch Święty nie jest Bogiem? No właśnie, no ale to jest sekciarstwo, które znów nic nie odpowie, tylko dalej będzie tam wypisywać swoje, prawda, kucypały. Mówiąc delikatnie. Także fragmentów odnośnie bóstwa Ducha Świętego jest więcej. Nie chcę też przedłużać, bo już jest 16 minut, prawda, ale też jest, prawda, tutaj 3:16. Czyż nie wiecie, że żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Jeżeli ktoś zniszczy świątynię Boga, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Tak? A więc jeżeli jesteśmy świątynią Ducha Świętego i jesteśmy świątynią Boga, to jesteśmy świątynią Boga czy świątynią Bożego przymiotu, jaką jest Jego moc. No i właśnie, podobny wątek. Jeżeli Duch Święty w nas mieszka, jesteśmy świątynią Boga, to znaczy, że Duch Święty jest Bogiem, a nie boskim przymiotem. Zastanówcie się, sekciarze, nad tym, co głosicie i nawróćcie się do prawdziwego Boga w Trójcy Jedynego. Pozdrawiam.